Witam, dzień dobry. Chciałem was powitać w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj będziemy sobie grali w... no, w Among Us. Tak, kolejny odcinek z Among Us. Miał być Minecraft Survival, ale wiecie, o co chodzi. I od razu na start jesteśmy crewmate'em, gramy na dwóch impostorów, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika. I teraz tak, yy, skoro jestem crewmate'em, to możecie zostawić suba. A jeżeli będę impostorem, to też zostawcie suba. <laughs> Dobra. Czy Julka fejkuje taski? Dobra, mniejsza o to. Chociaż, chociaż, chociaż. Nie. Chociaż, chociaż, chociaż. Nie. A może? No. Dobra, mniejsza o to. Pójdziemy do reaktora. Mm, tak, pójdziemy najpierw do... Ale nie, najpierw do elektrykala, przepraszam. Potem do reaktora. No i na samym końcu do Navi. I, koms, i do komsów. Start reaktor. Yy, to jest... O ja cię, jeżeli to jest to na pamięć, to ja nie... O ja cię. O Jezus Maria, to troszeczkę to zajmie, więc... Zrobię krótkie cięcie i widzimy się już po tym. Dobra, jestem, zapamiętałem na szczęście. Teraz tak, yy, nie ma tutaj żadnego ciała. Wszędzie czysto, czysto, okej. Teraz tak, komsy i Navi. To mogłem pójść w sumie dołem, ale to kit z tym. Yy, jakbyście słyszeli deszcz, yy, jakbyście słyszeli po prostu tak jakby deszcz, to nie zwracajcie na to uwagi, bo u mnie no troszeczkę pada, więc nie zwracajcie na to uwagi. Dzień dobry. Yy, okej. O, teraz tak, jeszcze komsy, siemaneczko. A ja sobie tutaj postoję, a co mi tam? No chodź, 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 chodź. Dobra, mm, to teraz tak, czy ty pójdziesz? Dobra, jeszcze jest ten mały crewmate'ik. E, o, okej. Hmm. Gdzie ciało? Gdzie ciało? Bo to jest ważne. Gdzie? Gdzie? Elektryk. Okej, ja w Navi. Ja byłem w Navi. Tak plus minus oczywiście. Ja nie wiem, jak to będzie. Ktoś sas. Nie ja. Y, ja, niebieski, czarny, Navi. Y, a ja? Czekaj, kim?
Dobra, mniejsza o to. Ja daję skipa, bo za mało ogólnie czasu. Powinni ustawić na trochę więcej, ale to nie będę wnikać. Teraz tak. Yy, czyli nie jestem w grupie podejrzanych, to najważniejsze. No, no i spoko. Mm, skip it. Mm, Okej, jeszcze dwóch impostorów. Teraz tak, pójdę na kom, pójdę do komsów. I potem od razu pójdę do... na kamerki. Yy, dobra, teraz pyk. Spoko, dzień dobry. Czy tutaj pój- czy tutaj mi będzie kilek? Nie. Ale za to chwileczkę. Biały i fiolet, biały, fiolet, biały, fiolet. Już, już yy, trzymam R-kę, żeby wziąć ten. Yy, żeby wziąć zreportować. Dobra, clear. Skoro jest clear, to ja stąd pójdę, teoretycznie, i się wrócę. No. Ale czy naprawdę? Ale czy to naprawdę był... Okej, dobra. Super. O nie, a tutaj fioletowy idzie. Kurde, dlaczego tam nie po poszedłeś? Dobra. No, no szkoda trochę, dobra. Wszyscy po... No to tam się poszli. Dobra, będę, będę cię śledzić, biały. Będę cię śledzić za to, że mnie zabiłeś. Chyba on mnie zabił, ja, ja już nie pamiętam. Mm. O, tu miał chyba pójść double kill, co nie? Yy, wytyfy. Co zrobiłeś, czerwony? Biały, biały. Gdzie? Czemu zabiłeś przy mnie? O nie, on chce jeszcze i wrobić. O ja cię. Ja, dobra. Czerwony wołt, biały. Chłop zrobił w tłumie w sekundę czerwony. Dobra, Ez. Czyli już jeden poszedł, a drugi to jest... <laughs> Nie pamiętam kto, chyba fiolet. Nie, fio... nie, to nie fiolet. Ktoś inny, mniejsza. Dobra, mm, teraz tak. No. Ja w sumie tutaj wszystko zrobiłem. Jeszcze tam ci muszę zrobić taski, no i w sumie tyle. Dobra, jest emergency meeting. Ciekawe, co z tego będzie. Mm, po co?
To czerwony. O Jezus Maria, nie. Czarna self. A, czarna se... Safe. O. Ja? To ty. O, dobra, Jezus Maria. Nie, nierozgarnięta gierka trochę. Mm, a czerwony przecież jest chyba czysty. Chyba. No, czysty. Kurde, ja nawet już zapomniałem, kto mnie zabił poza białym. Chyba albo sza- tak, szary chyba mnie zabił, bo na pewno... Bo ten palion, ten zielony, yy, już by dawno zabił, a ta Agatka to już by tu się skanowała. I tutaj nikt nie ten, nikt nie zgłosi ciała. Znaczy, nie, przepraszam, tylko nikt nie... Nie do tego. Wszyscy się tutaj uduszą, więc super. Aj, dobra, hit z tym. Dobra, uduszą się tu wszyscy i tyle. Więc od razu sądzę, że to nie jest... To jest szary na stówę. To jest szary moim zdaniem, więc... Fiolet. Aha. Reklamy. Jezus Maria. Obym to wyciął. Bo nie wiem, czy będzie mi się chciało ogólnie wycinać. Nie, nie wiem, czy nawet w ogóle... O, przepraszam, mój telefon. Chwileczka. Mm. Chwila, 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 chwila. Zielony. Dzisiaj zostanę se żołnierzem. I chwila, Jezus Maria, telefon. Lampa mi się włączyła. Wybaczcie mi. O, już, bo nawet go sobie nie wyciszyłem. Kit z tym. Okej. <clears throat> Okay. Klik palion. Czemu? Dobra, mniejsza. I znowu crewmate. Dzisiaj sobie oczywiście ogólnie gramy trzy randomowe gierki, albo cztery nawet. Ej, niech ktoś pójdzie ze mną do Medbaya. Chodź, niech ktoś pójdzie ze mną do Meda. Chodź do Meda. Do Meda, tak, tak, tak. Do, no do Meda. No chodź do Meda. Z, no zobacz, skanuje się. Dobra, ja nawet nie wiem, czy są visual taski, kit z tym. No u mnie no troszeczkę leje, więc... Wybaczcie, jakbyście to słyszeli. E, electrical, admin i T P. Szybko wchodzi pasek, więc... Na szczęście pomarańcz. Ciała nie ma, na szczęście, bo widziałem, że nie ma. E, electrical, no to... Za szybka gierka. Eee, chciałem wziąć sobie szary, ale skoro szarego nie mogę sobie wziąć, to zostaje takie jak jestem. Chwila. Discussion time. Łącznie jest czterdzieści pięć sekund, za mało trochę. Yy, ale kill cooldown jeszcze gorszy, piętnaście sekund, kurde. Ech, dobra, mam nadzieję, że tym razem będzie, będę impostorem.
Ech, no dobra, crewmate'ik. No, troszeczkę szkoda. Nie wiem w ogóle, czy będzie jakakolwiek dzisiaj gierka y, jako impostor, bo no, tak średnio. Y, chwileczkę. O dwa reaktor y, i o dwa. No nie, to już mówiłem o dwa. Y, tutaj sobie to zrobimy. Pyk, pyk i dzień dobry. Pyk. Pierwszy task już zrobiony. Y, brąz. Czyś ty coś zro zrobił? Super. Dobra, chodź. Dobra, niech tam ci pójdą na dole. Ja idę górą. Może znajdę jakieś ciało. Na szcz- żeby, żebym znalazł jakieś ciało, bo yy, nie ma. Le lepiej sprawdzić. Lepiej sprawdzić, od razu mówię. Mm, czy tutaj... Dobra. Okej. To ja sobie zrobię tak. Mm, jeden, dwa. Okej, teraz tak. Electrical i storage. Ja, ja tutaj wolę, ja się tutaj czuję pewniej. Że jakby już miał ktoś mnie zabić, to... Dobra. Mniejsza. Mm, teraz tak, elektryka i storage. Czy tu? Pewnie, pewnie mnie zabije. Pewnie tutaj pójdzie kilek. A jak... No. No i super, no. Super, no z tym oksygenem. Dobra, tutaj będzie brązowy. Chwila. Tu zrobione. Teraz biegnij... O. Okej. Czerwony. Czerw... Dobra, szary. Szary. Szary i czerwony. Po, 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 pewnie po prostu ich dwóch jest, bo było po prostu ciało. No to czarny. No to czarny. Ja mu... Dobra, nie chce mi się pisać. Czarny. Czerwony najpierw. Czerwony najpierw. Nie wiem, ja biorę na czerwonego, bo on jest... Bo po prostu on po prostu sobie odbiega od tego ciała tak samo jak szary. Że, no szary, czarny, każdy mówi jak chce, no. Okej. Yy, I potem na szarego. <laughs> Więc chyba będzie yy, szybka gierka dosyć. Mm, teraz tak. Was not the impostor. Uuu, ja, dobra. No to teraz tak. Yy, fioletowy teraz pewnie będzie emergency. I po prostu szary, bo ja po prostu im powiem, że brał i po prostu odbiegał od ciała.
Aha. Mm. No, super szary. Teraz już wiadomo, że na pewno nie ja. No to teraz tak, szary na pewno to będzie. No, szary, czarny, każdy mówi jak chce. Czarny. Vote na niego. No ja bym z chęcią też zwołtował. No dobra. Czy mają trzydzieści sekund? Vote na niego. Mm. Jeden vote poszedł. Drugi. A może ty i fiolet? Ym... Czarny jest. Czarny. No już się wystraszyłem, że na fiolet. Okej. Na szczęście szybko poszło i to chyba już będzie ostatnia gierka, chociaż w sumie za chwileczkę też zobaczę. Was an impostor. E, został jeden impostor, więc wiecie co? E, dajcie mi chwilkę i widzimy się za chwilkę. czternaście minutek, e, całkiem, całkiem. E, z czasem, całkiem, całkiem. Więc zagramy sobie tą gierkę i jeszcze jedną, bo dzisiaj chciałbym dłuż-, dłuższy film, żeby tak po prostu zakończyć ten maraton. Yy, powiem wam tak, ja nie wiem co będzie. Mm, dzisiaj nie miałem po prostu czasu zainstalować te modyfikacje. Yy, no i super, podusimy się. Yy, po prostu te modyfikacje do Minecrafta. Mi. Teraz tak, yy, ja nie, wezmę, nie, nie biorę zielonego, wezmę sobie brązowy. A co mi tam, zostanę od dzisiaj kowbojem. <laughs> Nie wiem czemu, dobra. I po prostu zobaczymy, czy tym razem będę. Yy, no dobra, jestem. Yy, akurat wywaliło mnie. <laughs> Tak, yy, mówiąc szczerze, wywaliło mnie. Więc no szkoda. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, w zależności czy ta będzie długa, czy krótka. I dobra, zaczynamy startować. No i proszę o impostora, może się uda. I oczywiście crewmateci, więc no szkoda. Po prostu ja już wiem, jaki będzie film, e, dzisiejszy tytuł. Normalnie Dzień Impostora. O ja, dobra. E, chwila. Mm, e, e, admin, Ele mm, i Shieldsy. Róż, czy ty pójdziesz do Wenta? Już. No nie. Co? Jezus. Ja jestem. Okej. Rob, ro, robi jak chce. Ale w ogóle, jeżeli on będzie impostorem, to ja nie wiem, co on zrobi. To, to nie, ja nawet, nawet nie wiem. Dobra, powiem wam tak. Naprawdę mądrzejszym raczej nie można już być. No chyba, że serio będzie impostorem. To będzie jeszcze głupszy. O! Nawet nie będę tego komentować. Mm, teraz tak, dwóch impostorów, a on to zrobił oczywiście specjalnie, żeby popsuć nam grę. Teraz tak, admin, mm, witam, dzień dobry, Fiolet, z Aqua, przepraszam, i Fiolet. Accept, mm, poszło. No.
Chwileczkę, jak ja sobie stąd pójdę i wejdę? Nie. <laughs> Chłopco jeszcze będzie sprawdzać. Dobra, ja sam pójdę. I dzień dobry. A chłop mi coś śmierdzi, bo on yy, po prostu tak jakby był tutaj i poszedł. I coś mi dla mnie on fejkuje. I chyba jest też z mową, w mowie z czerwonym. I oksydem, super. Czyli róż. Czyli róż. Okej. I coś mi się wydaje też, że fiolet. Ale to nie będę oskarżać. Różowe, różowe, no to nice. Yy, czyli tu jest następna gierka chyba wygrana. Więc chyba zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, więc... No. Więc po prostu ja zrobię bardzo długi, bardzo szybkiego yy, timelapse'a, jak to po prostu będzie ta cała procedura ogólnie aż... No chyba, że to już jest ostatni impostor, w co bardzo wątpię. Dobra, został jeszcze jeden impostor, więc zrobimy coś takiego. Ja robię krótkiego timelapse'a i widzimy się już w następnej gierce. No i dobra, jestem już w następnej gierce i tym razem będziemy grać sobie na trzech impostorów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy gierka będzie dosyć całkiem, całkiem, mm, czy nie. Mm. A szary sobie wezmę. A od dzisiaj zostanę panem detektywem. Tak, mówiłem już w ostatnim odcinku, że zostaję detektywem. Więc teraz tak. Y, trzech impostorów, limit jeden. No ale chłopy tutaj dały na private. O nie, dobra. Widzimy się później. Dobra, gram jednak na dwóch impostorów. Yy, startujemy od razu. Nice. I crewmate, czyli już wiem, jaki będzie tytuł filmu. Tak. M- mówiłem wam też kiedyś, że po prostu tak jakby wymyślam sobie, jakie będę miał tytuły filmów na filmie, który właśnie nagrywam, więc no, wiecie, o co chodzi. Teraz tak. Electrical Weapons Storage, tutaj jest download, downloadzik. No, zobaczymy, co tam będzie się pobierać. Nie wiem, czy może jakaś giereczka, czy coś tego typu. Mm, teraz tak. Weapons, Electrical, Admin Storage. Yy, czyli teraz tak, dwa adminy, Storage L. E, admin Storage L, admin Storage L, no to na easy. Jednak nie. Gdzie? Ciekawe w ogóle, ile jest impostorów, bo chyba, no raczej jeden jest, bo na dwóch to już by było dawno prawdopodobnie, no wiecie. Gdzie?
Przy O dwa. Podejrzenia. Ja w, y, napiszę... Ja w Weaponsach. Nikogo tam nie widziałem. Okej. Okej, no to ja sobie tam chyba skipam, bo to nie ma sensu. I teraz tak, yy, jeszcze muszę wam powiedzieć jedną ważną rzecz, a mianowicie zostawcie suba na tym kanale. No, no i tyle w sumie. Zobaczymy, jak to dalej będzie i ilu jest impostorów, czy jeden, czy dwóch. Yy, oby jeden. Dwóch! Czyli wystarczy, że teraz chyba pójdzie jeden albo dwa kile już. Oj, ci niezbyt ciekawe. No niezbyt. Mm. Kabelki, pyk, pyk. Tutaj sobie jeszcze download, nie, uploadzik. No, no i będzie pykane. Yy, I od razu wam mówię, że tak, kończę już yy, ten czterodniowy maraton od tego, co mnie tam nie było przez, no... Trochę czasu mnie nie było, bo cały tydzień, więc musiałem to jakoś nadrobić te cztery dni. Yy, po prostu te, ten cały tydzień musiałem nadrobić czterodniowym daily, które dzisiaj już kończymy, i pomarańczowy i malina. Więc ja wychodzę i widzimy się za chwilę. Yy, no i dobra, jestem już z powrotem i muszę wam powiedzieć tak, że to już jest koniec odcinka, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, subiku, dzwoneczku, udostępnieniu filmu gdzie, gdziekolwiek chcecie, czy Messenger, Facebook, byle gdzie. Tylko po prostu, jeżeli możecie, to będzie mi bardzo miło. Yy, no, jak napisz, no dobra. Jak na, możecie napisać w komentarzu yy, coś, co mogę na przykład nagrać w następnym odcinku Minecraft Survival, który pojawi się pewnie w niedzielę, yy, to możecie napisać, co po, przy tym filmie oczywiście, co mogę na przykład yy, no po prostu zrobić, to po prostu wam przypnę serduszko, więc to tyle z ogłoszeń parafialnych i do następnego. Cześć!